Witam, jestem Michał, a to jest gra pod tytułem Tribes:Ascend. Zagramy sobie w właśnie nią, ponieważ ją wczoraj sobie pobrałem. Jest właśnie jej beta. No tutaj już mamy pierwszego oponenta. Pyk. Dostał chyba, tak mi się zdaje. A, dostał. Będziemy mieli pierwszego fraga może? Kurde. Jak widzicie, ciężko tutaj jest trafić. No i tak jak mówiłem, tutaj jest beta dopiero. Ale muszę wam powiedzieć, że kurde, jakby wam to powiedzieć, nie, tutaj mikropłatności są tak naprawdę zbędne, bo na wszystko można zarobić. Tak naprawdę na wszystko, na bronie, tutaj choć ich jest mało dopiero, jest chyba dwie, czy coś takiego. Znaczy dla konkretnej klasy są oczywiście dwie. No, co mnie gonicie, gnoje? Dobra, ja cię jeszcze ubiję, no, dwóch na jednego, banda łysego. Oho, SMS przyszedł. <laughs> Dobra. Jakby wam powiedzieć, ta gra, nie wiem kiedy beta była, w listopadzie chyba. To jest open beta, więc możecie sobie pobrać, będzie link w deskrypcji. Ta gra teraz jest dosyć popularna. Ja gram w nią chyba od wczoraj. Tak, od wczoraj. Mam już, jakby wam to powiedzieć, czwarty poziom. Nie gram w tą grę najgorzej, ale jakimś mistrzem to ja nie jestem oczywiście. Zazwyczaj wszystkie staty mam na plusie, ale tutaj widać akurat nasze zabicia i... No i teraz wszyscy będą się rzucać jak na ciastko. Oczywiście teraz wygrywamy. Jak widzicie, używam tu granatnika, co bym w Call of Duty nigdy nie zrobił. Ale tu jest to bardzo potrzebne, ponieważ jest bardzo ciężko tutaj trafić kogoś. Nie wiem, jak tutaj można sobie snajperem grać, ja tego nie rozumiem. No, dostał. No, jakim cudem nie wybuchł? Aha, dobra, wiem. Czemu? Powiem wam tak. Jeśli chcecie ze mną zagrać, teraz widzicie mój nick, Skip Mikey, tak jak właśnie mam na YouTube. I możecie sobie ze mną zagrać oczywiście, chyba że nie chcecie.
I widzicie, że właśnie często nie wrzucam filmików. O, sorry za ten dźwięk, ale SMS przyszedł. Sorry, że nie wrzucam tak często filmików, nie mam czasu po prostu. Ostatnio. I jep. O. No. To jest... On ma dużo życia, ponieważ to jest taki jakby tank. Ale i tak tym tankiem nie można go nazwać. To jest po prostu taka krowa i tyle wam powiem. To jest wolne bydle, którym się grać nie da, bo... No nie da się po prostu. O. Jego jest bardzo łatwo trafić, jak widzicie. No. Ale teraz zostałem asystę. Asysty też są tutaj bardzo potrzebne. No i nie zabij. Gram w tą grę od jednego dnia, więc się nie dziwcie. Ogólnie jest 12, to nagrywam, wstałem godzinę temu. I jestem zmęczony. Wiem, jest rano, jestem zmęczony. To jest normalne, jeśli śpię do 12 albo coś w tym stylu. Się nie dziwcie, że gadam bez sensu. Jeśli pamiętacie, taka gra też była... Oczywiście na singla też był Tribes na singlu. Jeśli dobrze pamiętam, był. Pamiętam, mam jeszcze 4 płytki. Pamiętam, że to było na 4 płytkach CD. Albo DVD, nie, CD. O, no i pojedynek na <laughs> 2 na 1 wygrałem, jest bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę. Oho, teraz takie pojedynki to tutaj normalka. No i muszę sobie zrzucić ammo, widzicie, mamy takie pistoleciki. One, zaraz wam pokażę, co robią. Bierzecie sobie, namierzacie tu coś i teraz czekacie, aż wam spadnie zasobnik z amunicją. Właśnie takie coś. I ja kurde do tego teraz wejść nie mogę. O, wszedłem. Tu jest drugie, ale co tam? Ja cały czas tylko granatnika tak naprawdę używam, ponieważ to jest najbardziej sensowna broń w tej grze. Co to jest? A, jakieś dziadostwo. <laughs> Wieżyczka. Ogólnie to możemy kupować też postacie, już wam zaraz pokażę, ile ich jest. Jest ich tyle. Ceny są troszeczkę drogie. Znaczy tutaj wydajemy, tutaj naszą walutą jest exp. Tak, exp. Nie, nie, pomyliłem się nazwą. Jest exp i wydajemy po prostu exp na przykład na upgrade broni. Albo coś w tym stylu.
<coughs> Sorry. Już wyszedłem z rytmu nagrywania bez kitu. Z tej gry będziecie widzieć tak czasami, od czasu do czasu jakieś filmiki, ponieważ ta gra mnie zaciekawiła. Pierwsza gra, która dzieje się tak jakby w kosmosie i ją polubiłem. Bo ja nie lubię klimatów takich kosmicznych. No oprócz takich gier jak na przykład... To jest to tak na mnie napieprzy. Prócz na przykład Star Warsów. Star Warsy akurat są spoko. I mnie ubili. Star Warsy są spoko, ale i tak... I jeszcze Halo. O, Halo też jest spoko dosyć. O właśnie, tą grę mogę właśnie upodobnić do Halo. Dobra. Gameplay się skończył. Ja się też powoli z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.